Przechowywanie drewna to nie łatwa sztuka. Jak przechowywać, jak składować, o tym Wam dziś opowiem w dzisiejszym odcinku, a także o przyszłości tego kanału i podsumowanie moich 2 tygodni na YouTubie. Zapraszam.
Cześć. Każdy posiadacz domu ogrzewanego kotłem na drewno wie, że efektywność energetyczna drewna zależy nie tylko od jego gatunku, ale przede wszystkim od jego stopnia wilgotności. Mokre i źle składowane drewno nie tylko nie spala się, dając mniej ciepła, ale także powoduje osadzanie się smoły na wewnętrznych ścianach pieca i przewodu kominowego, co oczywiście zdecydowanie skraca jego żywotność. Dlatego też ważne jest, aby drewno nie tylko odpowiednio długo leżakowało, ale jednocześnie było przechowywane w odpowiednich warunkach. Moim zdaniem najlepsza do tego jest wiata garażowa, altana ogrodowa, zadaszenie lub jakaś specjalnie wybudowana do tego drewutnia, czyli na przykład taka niewielka ażurowa, częściowo zabudowana konstrukcja z drewna, może być to konstrukcja ze stali albo z jakimiś elementami nawet murowanymi i z lekkim własnym zadaszeniem. Myślę, że to jest najbardziej najlepsza opcja. Ważne jest, aby takie drewutnie z jednej strony wybudować w sposób prosty, a z drugiej strony też, żeby nawiązywała trochę może do naszego ogrodu, czy naszego stylu ogrodowego, który jest w naszym domu. Dzięki temu taka konstrukcja ładnie wpisze się właśnie w otaczający nasz dom i w naszą działkę. Pamiętajmy, że drewno przechowywane zarówno w specjalnie wybudowanej drewutni, w wiacie czy pod zadaszeniem należy oczywiście chronić od gruntu. Nie polecam kłaść folii pod drewnem na ziemi. Polecam do tego jakieś kostki brukowe, czy płyty chodnikowe, czy po prostu jakiś usypany żwirek, aby tego nie kłaść na gołej ziemi i tak samo nie na gołej folii. Chodzi o to, aby ewentualna woda z opadów, czy śnieg, który będzie zalegał w zimie, mógł sobie po prostu spłynąć po polanach i wsiąknąć w grunt. W przeciwnym wypadku drewno będzie nasiąkać, nie będzie mogło zostać prawidłowo osuszone, a drewno wilgotne oczywiście w żaden sposób nie sprawdzi się jako opał. Również ważnym warunkiem prawidłowego osuszania i przewietrzenia drewno przeznaczonego na opał jest jego odpowiednie układanie, czyli należy co 5-10 cm do pełnej ściany czy garażu, czy budynku tę przerwę zrobić, jeżeli układamy to przy jakiejś ścianie. Nie dokładajmy do samej ściany, bo wtedy niestety będzie to nam się wszystko kisiło i nam się to niestety pięknie nie wysuszy. Drewno właśnie musi być luźno ułożone, w taki sposób też, żeby polana nie rozsypywały się, ale muszą mieć wolne przestrzenie dla właściwej wentylacji i cyrkulacji powietrza. Drewna też nie można owijać folią, może być luźno przykryte od góry, oczywiście wtedy polecam szczególnie zimą, żeby nam się śnieg nie dostał, natomiast żadnych bocznych ścianek ewentualnie nie przykrywamy, bo w innym wypadku tutaj nam wystąpi wilgoć. Ok, to kilka kwestii związanych z przechowywaniem drewna mamy już za sobą, a teraz zapraszam.
To teraz trochę o kanale Bufor i Drewno. Moi drodzy, chciałbym Wam serdecznie podziękować za te 600 subskrypcji, które już są na kanale dostępne, za to, że oglądacie filmy, udostępniacie je, za to, że komentujecie, za wszystkie łapki w górę i łapki w dół również bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za wszystkie pytania, które kierujecie do mnie również na maila. Mam bardzo dużo wiadomości, także codziennie muszę na nie odpowiadać i bardzo chcę na nie odpowiadać. Cieszę się, że jest zainteresowanie tym kanałem. Tak jak wiecie, od 2 tygodni ten kanał już jest tak prowadzony regularnie i chciałbym, tak jak do tej pory, 2 razy w tygodniu wrzucać filmy związane z buforem ciepła i z moją taką codzienną pracą przy buforze ciepła, również jakieś wyjazdy właśnie do lasu czy inne takie miejsca związane z tematem buforu ciepła, ogrzewania. Też jakieś różne, myślę, takie będą luźne tematy, bo jeden film, myślę, w tygodniu będzie bardziej luźny, związany właśnie z taką tematyką ogólnobuforową, natomiast drugi będzie bardziej taki tematyczny. Myślę, że Wam się spodoba taka opcja. Bardzo też proszę o komentarze na ten temat, czy byście chcieli takie filmy oglądać. Bardzo dużo jest osób, które również pytają i proszą o jakieś konkretne tematy związane z nagraniem konkretnego odcinka. Również przychylam się do tej prośby i myślę, że w marcu czy w kwietniu takie odcinki będą. Planuję odcinki właśnie zrobić o różnych tematach związanych z buforem ciepła i pochodne, czyli na przykład o rurze wezyra. To jest też bardzo ciekawa rzecz, czyli również jak przygotować się na sezon zimowy, czy jakieś inne elementy związane z buforem ciepła, na przykład budowa laddomatu, czy budowa poszczególnych już takich elementów tej instalacji. Będę Wam o tym opowiadał. Tak samo chciałbym Wam opowiedzieć jeszcze o tym, jak doszło do tego, że wybrałem ten bufor ciepła, jak wyglądały moje przeliczenia na inne ogrzewania, które zbierałem informacje i chciałem, żeby te wszystkie moje opcje związane z ogrzaniem w domu były jak najlepsze, żebym jak najmniej musiał do tej kotłowni chodzić, a powiem szczerze, mając swój las i drewno, to chyba jest najlepsza możliwa opcja. Mieszkam w małej miejscowości na Mazowszu, gdzie tak naprawdę naokoło mnie są lasy I myślę, że pewnie już za mojego żywota gaz nie zostanie podłączony w tej miejscowości, a w tej chwili zakupienie butli i kupowanie gazu, jak wiecie, sytuacja nie jest ciekawa, również jeżeli chodzi o ogrzewanie, ale również też sytuacja związana czy z energią, czy z gazem. Jest to trochę ciężki temat, jak wiecie. Myślę, że też te filmy będę mówił o jakichś alternatywnych, prawda, sprawach związanych z ogrzewaniem, no bo też nie ma co ukrywać, opcję związaną z niezależnym ogrzewaniem, czy z niezależnym oświetleniem, o którym też już mówiłem, to dostałem też wiele takich informacji, żebym szczegółowo o tym opowiedział. Również takie filmy będą. Moi drodzy, bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za wszystkie słowa i krytyki, i również za wszystkie pochlebne słowa, które tutaj na tych filmach, pod filmami również opisujecie. Jeżeli macie jakieś pytania związane z buforem ciepła, jeżeli coś Was dodatkowo interesuje, jakieś konkretne rzeczy, naprawdę bardzo proszę śmiało do mnie pisać. Na pewno będę o tym nagrywał. Jest naprawdę bardzo dużo tematów, które myślę w przyszłości jeszcze je tutaj Wam przekażę, bo naprawdę o buforze ciepła jest to bardzo wdzięczny temat. I jeszcze też chciałbym powiedzieć, że bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy pisali do mnie w ciągu tego ostatniego roku, żebym powrócił z kanałem o buforze ciepła, że szukają takich informacji i to też mnie dopingowało, żebym właśnie zebrał materiały i też tak się zebrał w sobie i żebym Wam to opowiedział. Nie ukrywam, że trochę też mnie to stresuje, bo tak zawsze stoję z drugiej strony kamery i jakoś tak nie jestem mocno tutaj fotogeniczny, bo jakoś tak nie lubię też się oglądać, to nie ukrywam tego. Natomiast powiem szczerze, że mobilizujecie mnie, żebym nagrywał filmy i bardzo dziękuję za wsparcie i za taką pomoc tutaj duchową, że oglądacie to, co nagram i jest to naprawdę bardzo fajnie. Kolejne filmy będą również o różnych specyfikacjach związanych właśnie z tymi urządzeniami, które mam związanymi z obsługą buforu ciepła. Też będą inne filmy związane stricte z buforem ciepła, jak i również luźne tematy, o które myślę też Wam się spodobają. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za każdą subskrypcję, dziękuję również za każdego lajka, za każdy komentarz. Śmiało piszcie, co byście chcieli usłyszeć i zobaczyć na moim kanale. Mam nadzieję, że ten kanał też się przyjmie.
W sferze YouTube'a. Dziękuję wszystkim osobom, którzy mi kibicowali, kibicują nadal. Dziękuję wszystkim tym, którzy prosili, żebym właśnie powrócił z tym kanałem, bo dali mi też taki pozytywny kopniak w pewną część ciała, żebym wrócił z tym kanałem. Także bardzo jeszcze raz serdecznie Wam za to wszystko dziękuję. Już w niedzielę oczywiście będzie kolejny film o specyfikacji buforu ciepła, także myślę, że takie godziny standardowe też chciałbym wprowadzić, czyli niedziela to będzie premiera filmu mniej więcej godzina 9:30, natomiast w środy będzie premiera o godzinie 18:00 i to będą takie stałe godziny. Myślę, że też się do nich przyzwyczaicie i będziecie czekali na nowe filmy. Jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wysłuchanie tutaj mojej takiej opinii i podsumowania tych 600 subskrypcji i naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczny za to, że jesteście ze mną. Pozdrawiam, życzę spokojnego dnia lub wieczoru, w zależności w jakiej porze oglądacie ten film i wszystkiego dobrego. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć.